Wprost ze Zduńskiej Tomasz Stolecki, witam Państwa. Rozpoczynamy skrótem najważniejszych. Ogólnopolski program Komendy Głównej Policji Profilaktyka a Ty w środę zawitał z gościnną wizytą do Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Ustawicznego w Wojsławicach. To ogromna inicjatywa mówiąca o życiu bez nałogów.
W województwie łódzkim powstała kolejna grupa PAT. Po Łodzi, Bełchatowie i Radomsku wybrany został Sieradz. Do udziału w tym projekcie została zaproszona młodzież, która w poniedziałek 19 listopada wzięła udział w castingu do spektaklu edukacyjno-profilaktycznego pod tytułem Sekret, a już w środę grała jego premierę w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Ustawicznego w Wojsławicach.
Rodzicu w Rzeczypospolitej, twoje dziecko w potrzebie, a ty z nim nie rozmawiasz. Czasu dla niego nie masz.
Dlaczego się nie męczysz?
Znam sekret.
Jaki sekret?
Zdradź go nam!
Musimy biec! Pomóż nam!
Dobrze. Oto mój sekret. Moja siła. Mój skarb. Chcecie? Bierzcie!
Jak cudownie, mogę wszystko! Będę pierwszy, rozpiera mnie energia!
Jestem wolna, uwalniam się od niemocy!
Jestem Schwarzeneggerem, Chuckiem Norrisem i Marilyn Monroe w jednym!
Daj, proszę! Przestało działać! Chcę więcej!
No nie wiem. Zastanowię się. Poproście. Bardziej poproście. Prosimy! Błagajcie jak psy! <laughs> Dobrze, no to macie! A kim ty jesteś? Nawet nie chcesz biec! Kim ty jesteś?
Jestem sobą! Człowiekiem. Mam własny skarb, nie chcę waszego.
Skarb? Daj nam! Prosimy! Błagamy, daj nam skarb!
Wy też go macie.
Gdzie?
Tu. To wy. Ale my nie mamy serc.
To on! To on nam je zabrał!
W spektaklu tym wzięła udział 40-osobowa grupa, z której 14 osób to uczniowie wojsławickiej szkoły. Przez 3 dni przygotowywali ten projekt pod kierownictwem inspektora Grzegorza Jacha z Komendy Głównej w Warszawie. Młodzi aktorzy zagrają ten spektakl przed swoimi rówieśnikami również w Sieradzu oraz na konferencjach w Łodzi i w Warszawie.
To jest program zaproszeń, a nie wykluczeń, profilaktyki rówieśniczej i profilaktyki twórczej. Polega na tym, że młodzi mówią do młodych. My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że mówią do nas pedagodzy, rodzice, psychologowie, dziennikarze. To jest wszystko bardzo ważne. Ale moim zdaniem jest jeszcze jeden partner. Podkreślam partner. Nie przedmiot, niektórzy nawet tak próbują, czy też podmiot, na który mamy oddziaływać, ale partner. I tym partnerem jest młodzież. Jeżeli będziemy myśleli tak w profilaktyce, że młodzi ludzie mogą młodym ludziom powiedzieć ważne rzeczy, bo przecież jak ktoś przychodzi z narkotykami, to ten kolega może powiedzieć biorę z tobą, albo może powiedzieć nie bierz. Nie bierz, żyj bez uzależnień. To jest tak ważne. A jak często ci koledzy to mówią, przecież ile jest takich sytuacji, w których nie ma nas dorosłych. Jaką trzeba mieć odwagę, żeby w takiej sytuacji powiedzieć do rówieśników otwartym głosem, słuchajcie, bawmy się bez alkoholu, bawmy się bez narkotyków. To jest odwaga. Dzisiaj mówimy o tym, żeby wzmacniać tych ludzi i przygotować do takiej odwagi. Żeby to było możliwe, żeby to było modne, żeby po prostu to było chciane i oczekiwane. Że ktoś wstanie i powie, okej, bawimy się bez narkotyków, bawimy się bez alkoholu. Inni będą się śmiać, może śmiejąc się nawet teraz, słuchając tego wywiadu. Pytanie jest tylko o skutki. Co dzieje się potem, kiedy dzieje się dramat, bo po alkoholu rozbił się samochód na drzewie i nie żyje, a ma lat 17, 19. Czy wtedy się śmiejemy? Wtedy płaczemy. Tylko wtedy jest za późno.
To spotkanie było również okazją do rozmowy z rodzicami na temat zagrożeń.
Proszę Państwa, wierzmy w młodzież, rozmawiajmy z nią, nie udawajmy, że chcemy jej coś powiedzieć, tylko mówmy jej to naprawdę, mówmy jej to uczciwie, są tego warci. Młodzi ludzie, młodym ludziom to jest program PAT.
I ja już się z Państwem żegnam. Zapraszam na kolejne wydanie Wprost ze Zduńskiej w najbliższy wtorek. Do widzenia.